Przytaknijmy się jedną apteczką. Jak najszybciej wyjść. Aha, nie w tę stronę. Gdzie? Weszliśmy tamtędy? Weszliśmy tamtędy. Chyba broń z tłumikiem. Bo jest cicho. Przeciwnicy nie wiedzą, skąd atakujemy. Ja nie wiem, mam taki bug. Po prostu te psy za mną idą. Tutaj.
Zgłosiłem się, jak tylko usłyszałem, że potrzebujesz pomocy. Pójdę za tobą aż do piekła.
Nie, po prostu tu wyskakiwało mi.
Знаешь, я тут подумал, с тобой вроде безопасней.
Wiesz, myślałem, że z tobą będzie bezpieczniej.
Jak zwykle. No, zabiłem. A kurde, nie zapisałem gry!
Oczekujemy twych rozkazów.
I znowu ciemno jak w dupie. F5.
Dlaczego nas opuściłeś, o monolicie?
Reload.
Oczekujemy twych rozkazów, o monolicie.
Ты будешь...
Fuck's sake.
O monolicie, nie słyszymy cię.
Wkroczę! Jo.
Oczekujemy twych rozkazów, o monolicie.
Jak najszybciej rzucacie gry. O kurwa.
Nie słyszymy cię.
Tam był przeciwnik!
Dlaczego nas opuściłeś?
I dobra, koniec z cichą akcją. Widzicie?
Oczekujemy twych rozkazów, o monolicie. Dlaczego nas opuściłeś, o monolicie?
Widzicie, mi się już amunicja do tej broni kończy.
Oczekujemy twych rozkazów, o monolicie.
Zanim ci fanatycy wstaną.
Против...
Okej. Jedynka, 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 zaciecham go nożem. Yes!
Я ранен, брат.
Akcja. Wszyscy, ja jeszcze nie zbadam, popatrzę, czy mieli coś fajnego. No i fajnie. Badamy. Będę teraz cicho.
Полковник, тут какая-то чертовщина творится.
Kowalski, tu się dzieje coś dziwnego. W budynku było pełno wojowników monolitu.
Внутри здания была толпа монолитовцев, будто бы в трансе. Уставились в кучу мусора и разговаривали с ней.
Wszyscy jakby byli zahipnotyzowani i mówili do sterty śmieci.
Мусор я обследовал и обнаружил интересное. Это нечто вроде антенны.
Zbadałem ją i pod warstwą syfu znalazłem jakąś prymitywną antenę.
Такое впечатление, что с ее помощью кто-то связывается с монолитовцами, и вот эти сеансы они воспринимают как божье откровение.
Ktoś do nich przez nią przemawia, a oni wierzą, że to słowa Boga. Strasznie to dziwne. Ktoś tych fanatyków kontroluje. Później się nad tym zastanowimy.
Ale zajebista akcja. Zabiłem ich strzałami w głowę. W ostatniej chwili wyciągłem nóż i zaciachałem jednego z nich. Znowu, zebraliśmy to, czego nie chcemy. I dobrze, że uznali, że ze mną będzie bezpieczniej. Bo ze mną jest bezpieczniej. Wytłukłem wszystkich. Oprócz ich. Takie małe niedopatrzenie. Mogę zmienić na pistolet. No i teraz bawimy się pistoletem. Zmieniam sobie na to. No i cześć, i tyle, spadamy stąd. Widzicie? Oni mi się tak teraz brzydko spakowali. Najfajniejsze, że ja tego pistoletu będę używał na przeciwników. Bo 15 naboi, automat. Tylko trzeba ulepszyć. Tylko trzeba go ulepszyć. Bo tylko 16 tysięcy, a to mi się nie starczy na ulepszenie pancerza. Powiem tak. Żeby odcinki nie były za długo, to skończę nagrywać, jak się już dobadasujemy. Czyli że ulepszymy każdą broń, każdy pancerz, jaki mamy. Czyli ten egzoszkielet na poziom full wypas mega. I teraz, przepraszam za słowo, full wypas mega rozpierdolu. Każdą broń i pancerz. Oni tak dziwnie idą. Zabiłbym was więcej. Że patrzcie. Zmywajmy się już. Co? Nie chcę się walczyć z wiatą bez szeryfa.
Mam drugi bąbel. Powiem tak, raz miałem 3 bąble. Jeden znalazłem na Skadowsku. Zawsze znajdowałem go w Skadowsku. Co z tego, jak schowamy broń, jak idziemy obładowani bronią. I w Prypeci już nie mamy nic do zrobienia. Na razie. Ja sobie skoczę tutaj. I sprawdzimy, co możemy naprawić, a co nie. Nie, wolę iść po prostu naprawiony. Tak na full wypas. Po prostu. Im bardziej rzecz naprawiona, tym bardziej, tym droższe. Udamy się do Jupitera na razie. Na razie musimy zebrać nasz sprzęt, który zostawiliśmy bezczelnie. Powiem tak, Zulus nie żyje. No, nie żyje. Egzoszkielet, ryb. To, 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 to. <laughs> Jak założymy jeszcze sobie 8 kilo, oj, to będzie zabawa.
Вот такое знает кто? В общем,
Aloha!
Nadal.
ровно, лес, поляна.
Co tam słychać, brachu?
На пороге старой сторожки сидит кровосос.
Jo, to możemy sprzedać.
Тут из дома выбегает маленький кровососик и к папе тормошить его. Пап, папа, покажи сталкеров. Пап, ну покажи сталкеров. Тот зашел в сторожку, выходит, на каждой руке по черепу.
Albo ta broń jest lepsza. Lepsza. 27.
И начинает, как в кукольном театре. Левый череп тонко, селедочка.
Sprawdźmy, co nie tu mają. Weźmiemy sobie to.
Слушай, как думаешь, тут кровососы есть?
No.
Правый так басом.
20 tysięcy. 11 tysięcy.
Ну ты даешь, Петруха. Какие тут нафиг кровососы?
Drogo mnie to kosztuje, ale trzeba. Kupimy sobie 3. I 5000 nam zostało. Fajnie. 25. Możemy chyba sprzedać te dwa. Tak, to jest promieniowanie. Nie, sprzedam to na Skadowsku. Dobra, 25 tysięcy.